Cześć, nazywam się Jakub Rosły, jestem przewodnikiem miejskim po Łodzi. Jeżeli macie 5 minut, to obejrzyjcie to wideo. A jeżeli trochę więcej czasu, jesteście w hotelu Tobaco i chcielibyście poznać okolice tego miejsca albo trochę odpocząć, to zapraszam Was naszymi śladami do Parku Poniatowskiego. Park Poniatowskiego, do którego właśnie idziemy, nosił niegdyś nazwę Ogrodu Przypańskiej, bo taką nazwę nosiła z kolei ulica, która do niego biegła i był znacznie większy. Niestety rozrastające się miasto pochłaniało kolejne kawałki zieleni. Najpierw powstał szpital, potem kościół, aż w końcu wytwórnia filmów fabularnych i biegnąca pod nami szeroka trasa WZ. W tej łódzkiej wytwórni powstawał film Krzyżacy. Większość scen plenerowych nagrywano na Kaszubach, jednakże po powrocie z sesji zdjęciowej część zdjęć nie podobała się ekipie. Postanowiono zrobić dokrętki. Jako że nie było już ani czasu, ani pieniędzy na powrót na północ Polski, postanowiono zebrać ekipę, wyjść na drugą stronę ulicy, która wówczas była nieco węższa, i zrobić dokrętki w parku. W ten oto sposób, gdzieś tu, pod tą kładką właśnie, Park Poniatowskiego udawał puszczę. Krzyżacy to nie jedyny film, jaki powstawał w tym parku. Tutaj kręcono także plenery do pierwszego polskiego powojennego, pełnometrażowego filmu Zakazane piosenki. Łódź wówczas udawała przedwojenną, niezniszczoną jeszcze działaniami wojskowymi stolicę. Kilka lat temu park przeszedł remont, podczas którego postanowiono zaznaczyć jego filmową historię. Na pierwszy rzut oka tego nie widać i nie wszyscy o tym wiedzą, ale jego cztery równoległe alejki po wschodniej stronie wyłożono kolorową kostką chodnikową, których wzór układa się w perforację taśmy filmowej. Park powstał na terenie lasów miejskich. Na początku XX wieku został uregulowany. Przez dziesięciolecia dosadzano nowe drzewa, krzewy, wytyczano alejki, ale wciąż istnieją tutaj pojedyncze drzewa pamiętające czasy pradawnych lasów okalających miasteczko Łódź. Ten dąb przypułkowy, nazwany Karol, uznawany jest za najstarsze drzewo w tym parku.
W parku po dziś dzień zachowano jego pierwotne założenia architektoniczne. Wschodnia część urządzona jest w stylu francuskich ogrodów. Tutaj zaprojektowano proste, utwardzane alejki, fontannę, amfiteatr, labirynt z żywopłotu, a także kwietne rabaty na wzór tych z Wersalu. Druga część parku, ta zachodnia, to styl angielski, bardziej dziki. Oczywiście z dużą ilością trawników, wzniesień, zarośli, stawów z mostkiem, a także z otwartym pawilonem kolumnowym. Otwarty pawilon kolumnowy został wybudowany jako schronienie przed deszczem dla spacerujących po parku. Natomiast niegdyś zimą montowano w nim drzwi i okna i służył jako szatnia i bufet dla wszystkich, którzy korzystali ze ślizgawki na stawie. Opowiadaliśmy Wam już o tym, że prawdopodobnie każdy dorosły Polak i Polka przynajmniej raz w życiu widzieli fragment Parku Poniatowskiego w kinie albo w telewizji. Ale czy wiecie, że być może większość z Was nosiła też coś na sobie związanego z tym parkiem? Prowadzone kilka lat temu badania wykazały, że gdzieś w tym miejscu swoje źródła miała mała rzeczka o mało oryginalnej nazwie Wólka. Na jej brzegu, paru kilometrów stąd, powstała osada o nazwie, uwaga, Wólka. Do tej osady z miasta Łódź prowadziła polna droga. W czasie rewolucji przemysłowej drogę uregulowano, wyprostowano i nazwano ulicą Wólczańską. Wieś Wólka została wchłonięta przez rozrastające się miasto. Po II wojnie światowej władze PRL-u postanowiły w naszym mieście stworzyć nowe zakłady odzieżowe. Wówczas to pod adresem Wólczańska 243 powstały zakłady odzieżowe Wólczanka. Zakładów produkcyjnych i siedziby tejże firmy już nie ma, tak samo jak rzeczki i osady o nazwie Wólka. Pozostała marka odzieżowa i ulica Wólczańska. Historia tego parku jednak nie zawsze była wesoła. Podczas I wojny światowej, kiedy w mieście panował głód, zlikwidowano wszystkie rabaty kwietne. W ich miejscu lokalni mieszkańcy uprawiali ziemniaki. Podczas II wojny światowej do parku wstęp mieli wyłącznie obywatele III Rzeszy. Wówczas to Niemcy wyburzyli znajdujący się nieopodal pomnik Stanisława Moniuszki, który to Polacy wznieśli zaledwie rok przed wojną. Mimo że w mieście nie toczyły się zbyt krwawe walki, to na terenie parku znajdują się dwa cmentarze żołnierzy radzieckich.
Pomiędzy tymi cmentarzami, w miejscu, gdzie niegdyś stał pomnik Moniuszki, wzniesiono obelisk wdzięczności Armii Czerwonej. Ten pomnik nie przetrwał jednak zbyt długo, bo już po kilku miesiącach został wysadzony w powietrze przez lokalną grupę oporu. W związku z tymi wydarzeniami 5 osób trafiło do więzienia. Pomnik odbudowano po roku, wykorzystując m.in. płyty granitowe z cmentarzy żydowskich i ewangelickich. I ten pomnik z kolei stał już tutaj 46 lat, bo w 1992 roku w trakcie dekomunizacji Polski zburzono go. Od tamtego czasu nie zdecydowano się na postawienie w tym miejscu już żadnego innego pomnika. W samym sercu parku znajduje się zabytkowa willa prezydencka. Dziś mieści się tutaj klub z muzyką techno o nazwie Willa. Organizują różnego rodzaju wydarzenia i eventy, które możecie śledzić na ich Instagramie. Innym zabytkowym budynkiem jest zespół szkół znajdujący się od ulicy Żeromskiego. Pochodzą z 1902 roku. Natomiast sama szkoła ma znacznie dłuższą historię. Jest spadkobierczynią pierwszej szkoły rzemieślniczej na ziemiach polskich, a nawet pierwszej w ówczesnym Imperium Rosyjskim. Pod różnymi nazwami funkcjonuje już od 154 lat. Obecnie Park Poniatowskiego to jedno z ulubionych miejsc odpoczynku łodzian. Znajduje się tutaj plac zabaw, górka saneczkowa, siłownia miejska, jedyny taki tor rowerowy w mieście oraz korty tenisowe. I w ten oto sposób zatoczyliśmy koło po historii i terenie Parku imienia księcia Józefa Poniatowskiego. W tych paru chwilach staraliśmy się pokazać Wam tylko najciekawsze miejsca. Jest jeszcze wiele do odkrycia. Przyjdźcie, sprawdźcie, przekonajcie się sami. Do zobaczenia w Łodzi.